Dzień dobry, witam Was w stałym punkcie naszego programu, czyli w książkowych polecajkach. Dzisiaj mam dla Was cztery propozycje na koniec lata, robione z myślą o tym, że może jest tak, że wróciliście już z Bałtyku i z górek i z kajaków i do Waszego życia na nowo powróciła jakaś struktura i może się okazało, że w czasie swoich wieczorów na kanapie nie macie po co sięgnąć. Jeśli tak jest, to zostańcie ze mną, ponieważ mam dla Was dzisiaj i reportaż, i pamiętniki, i zbiór opowiadań, i fabułę, która trzyma w napięciu, więc w ogóle dla każdego coś miłego. Lecimy. Na dzień dobry reportaż nagrodzony Pulitzerem, którego polskiego wydania wypatrywałam przez to niecierpliwie. Jeden dzień z życia Abeda Salamy. To jest jego tytuł. To jest reportaż pochylający się nad tym, jak wygląda codzienność, kiedy jest się Palestyńczykiem i kiedy to nasze codzienne, przyziemne sprawy są nieodłącznie związane z geopolityką i z konfliktem na linii Izrael-Palestyna. Punktem wyjścia do opowiedzenia tej złożonej bardzo historii jest tytułowy Jeden dzień z życia głównego bohatera, Palestyńczyka Abeda Salamy. W tym dniu wypadkowi ulega autobus, który przewozi grupę przedszkolaków na wycieczkę i w tym autobusie znajdował się również pięcioletni syn Abeda. Więc akcja tej książki zawiązuje się tego feralnego dnia, ale zostawia nas w zawieszeniu, a następnie przenosi się wiele dekad wstecz. Autor tworzy przed nami taką wielowątkową, bardzo rozbudowaną retrospekcję i opisuje w niej całą masę mniejszych i większych wydarzeń historycznych, politycznych oraz życiorysów przeróżnych osób, które coś z tym wypadkiem miały wspólnego. I te dziesiątki różnych wątków, tak jak trochę po nitce do kłębka, przez setki kolejnych stron prowadzą nas z powrotem do wypadku, ale tym razem widzimy go już nie jako jakieś zdarzenie drogowe, tylko jako konsekwencję po prostu niezliczonych mankamentów systemu, w którym Palestyńczykom z zachodniego brzegu przyszło funkcjonować. Jest to więc taka książka, w której osobiste przeplata się z politycznym, a historyczne z intymnym, rodzinnym. Uważam, że jest w ogóle świetnie, bardzo, bardzo zmyślnie i bardzo misternie skonstruowana i bardzo zgrabnie rozpakowuje i dzieli na takie <laughs> strawne wątki temat, który jest po prostu bardzo trudny. To nie jest książka, którą się czyta łatwo, ona wymaga uważności, bo przewija się przez nią nieustannie dużo wątków, dużo faktów, różnych nazwisk, lokalizacji, więc trzeba utrzymać uwagę, ale absolutnie jest ta książka warta tego, żeby tę uważność siebie wykrzesać. Uważam, że to jest w ogóle wielką sztuką pisać reportaże, które tak gładko łączą w całość historie, które mają różne rejestry, bo w tej książce przeczytamy i o miłości, i o polityce, i o rodzicielstwie, i o systemie sprawiedliwości i w tym reportażu wszystkie te elementy się po prostu tak świetnie zazębiają, pozostawiając nas z poczuciem, że opis tego wycinka, fragmentu świata, który właśnie przeczytaliśmy, jest pełny. Więc jeśli lubicie literaturę faktu, to polecam nie przegapić tej pozycji. Jest naprawdę, naprawdę fajna.
Zmieniamy nastrój i zmieniamy gatunek z poważnego na bardziej rozrywkowy i z reportażu na powieść, której okładka tak długo mi wszędzie migała, że w końcu się złamałam i odpaliłam ją jako audiobook w BookBeat i przepadłam na długie, długie godziny. Mowa o Yellowface Rebeki Kuang. Jest to trzymająca w napięciu fabuła o światku literackim i jednej młodej pisarce, o dotychczas poprawnej, ale nieszczególnie spektakularnej karierze, która z biegiem różnych absurdalnych okoliczności ma szansę ukraść innej autorce, bardzo cenionej w środowisku, książkę. Jej decyzja, której wam nie zaspoileruję, uruchamia całą dziwaczną, absurdalną kaskadę wydarzeń, które trzymają w napięciu tak, że tej książki się po prostu nie da odłożyć. To, ile w tej książce się dzieje. Mamy tam nieustannie nowe zwroty akcji i jest tam wszystko. W tej książce jest i śmierć, i plotki, i canceling, i mania, i depresja, i urojenia, i szantaże, i spiski, po prostu ciągle coś. Więc jest to książka rozrywkowa, ale nie w taki tani sposób. I mimo że zwrotów akcji jest mnóstwo, to one nie sprawiają wrażenia, że są napisane na siłę, tylko one naprawdę faktycznie wynikają logicznie z szeregu nieraz wątpliwych moralnie decyzji, które <laughs> podejmuje główna bohaterka. Jest w tej książce również taki komentarz do tego, czym od środka jest branża wydawnicza, jak dużo jest ogólnie w ludziach obłudy, jak działają mechanizmy społeczne też w dobie internetu, kiedy bardzo łatwo jest wywołać w ludziach moralne wzburzenie i podzielić ich ekspresowo w ciągu sekundy na różne gotowe do walki ze sobą plemiona. Więc rozrywka, ale z komentarzem społecznym, z dużym materiałem do rozkmin o etyce, a to też za sprawą głównej bohaterki, która jest ciekawie, powiedziałabym, nietuzinkowo i niejednoznacznie skonstruowana, mianowicie trudno jest ją zaszufladkować. Są momenty, w których można nią gardzić, są momenty, w których się jej współczuje i są też takie, kiedy jest absolutnie irytująca i w sumie nieustannie poddajemy jej wybory <laughs> moralnym ocenom i bilans tych ocen dla mnie pozostaje nieoczywisty, co też jest takim fajnym smaczkiem. Podobała mi się ta książka. Myślę, że to jest taka pozycja, która może dostarczyć fajnej rozrywki albo w ogóle posłużyć do wyciągania kogoś z czytelniczego kryzysu. Ja z nią na uszach przejechałam jakieś setki kilometrów pociągiem w wakacje, ale myślę, że to też będzie idealna pozycja do tego, żeby z latem może z mniejszymi bólami się pożegnać i wejść w te pierwsze jesienne dni z jakimś takim, z jakąś werwą życiową. Tak jak mówiłam na początku, Yellowface można przesłuchać w BookBeat, czyli w aplikacji do słuchania audiobooków, w której tych audiobooków znajdziecie tysiące w różnych językach, więc też super opcja, żeby się osłuchiwać z językiem, którego na przykład próbujecie się nauczyć. Ja jestem teraz w trakcie powieści Blue Sisters, która też zapowiada się bardzo fajnie.
Jeśli chcecie sobie BookBeat wypróbować, to mam kodzik, jak zawsze, i to nie byle jaki kodzik, ten jest wyjątkowy, ponieważ do 15 września wszyscy nowi użytkownicy mogą sobie z nim korzystać z BookBeat przez aż 60 dni i przesłuchać w tym czasie 40 godzin audiobooków zupełnie za darmo. Ja BookBeat niezmiennie polecam, a jestem człowiekiem, który do audiobooków długo się przekonywał, a potem jak już się wkręciłam, to właściwie są już czynności, których nie wyobrażam sobie wykonywać bez audiobooka na słuchawie, na przykład sprzątanie chaty albo jeżdżenie pociągami. <laughs> Jeśli chcecie skorzystać z tej oferty, o której mówiłam, to link do niej zostawiam pod filmem i lecimy dalej. I znowu zmieniamy nastrój i to tak, że Jezu, bardziej się nie da, ponieważ następne w kolejce są absolutnie przejmujące pamiętniki zatytułowane Jak nie zabiłem swojego ojca i jak bardzo tego żałuję, napisane przez Mateusza Pakułę. To jest książka, która dokumentuje kilka miesięcy życia autora, w których to miesiącach przyszło mu zmierzyć się ze śmiercią swojego taty. I ma postać takich raczej krótszych niż dłuższych notatek, które bardzo surowo, bez ogródek opisują rzeczywistość życia z osobą śmiertelnie chorą. Jest to książka trudna, ale napisana tak obezwładniająco szczerze i poruszająco, że przeczytałam ją w jeden wieczór. Towarzyszymy w niej autorowi, ale też właściwie całej jego rodzinie w kolejnych etapach takiego wsiąkania do świadomości faktu, że bliska nam osoba odejdzie, więc przechodzimy przez szok diagnozy, przez nadzieję pokładaną w leczeniu, przez zagubienie, kiedy wyniki tego leczenia są niejednoznaczne albo kiepskie, przez takie desperackie wręcz łapanie się wszelkich, nawet najmniejszych oznak poprawy zdrowia, aż w końcu przez wściekłość, przez bezradność wobec cierpienia bliskiej osoby, a wręcz nawet tęsknotę za tym, żeby to cierpienie ukrócić. Spektrum emocji, o których czytamy w tym pamiętniku, jest takie pełne. Z oczywistych przyczyn dominuje w nich smutek i ból, ale nie brakuje też przebłysków humoru. Są momenty wzruszeń i ciepła, jest też mnóstwo takich rozsadzających emocji, wściekłości, na przykład na nieludzkie oblicze systemu ochrony zdrowia, na znieczulicę ludzi, którzy go tworzą, na taką obłudę, świętoszkowatość trochę naszego społeczeństwa i na Kościół jako na hamulcowego zalegalizowania eutanazji, bo też o eutanazji jest ta książka. Autor dzieli się historią ostatnich dni swojego ojca po to, żeby pokazać, że nie każde cierpienie uszlachetnia, a wręcz że jest dokładnie odwrotnie, że jest takie cierpienie, które absolutnie dehumanizuje, poniża i rani nie tylko tych, których bezpośrednio dotyczy, ale też wszystkich ludzi im bliskich, którzy muszą w poczuciu jakiejś kompletnej, obezwładniającej bezradności to cierpienie obserwować. To nie jest nasz pierwszy haul książkowy i wy wiecie, że ja lubię sobie czasami wrzucić książkę, która mnie po prostu sponiewiera i sprowadzi do emocjonalnego parteru i to jest dokładnie ta książka. Bardzo mnie ona poruszyła i bardzo doceniam to, że jej autor nie postanowił się przesadnie cenzurować, a domyślam się, że Prezentowanie się światu w pełnej okazałości w takim momencie swojego życia jest wyborem trudnym i ryzykownym. Więc jeśli szukacie lektury szczerej, nie owijającej w bawełnę, która dokumentuje pełny przekrój emocji, które przeżywa się w takich chwilach, w chwilach oswajania się ze śmiercią i żałoby, to znajdziecie je tutaj i bardzo Wam tę książkę polecam. I na koniec świeżutka i nowiutka Masłowska, czyli Magiczna rana. Ja przebierałam nogami i zamówiłam sobie tę książkę przedpremierowo. I co tu dużo mówić, no po prostu Masłowska dowozi jak zawsze. Magiczna rana jest zbiorem opowiadań, z których każde jest zarazem zamkniętym tekstem i odrębną historią, ale też te opowiadania zazębiają się ze sobą w wielu miejscach, czy to fabularnie, czy to poprzez powtarzających się i migających nam tu i ówdzie na kartach tej książki bohaterów. Przeczytałam w jednym wywiadzie, że Masłowska twierdzi, że dla niej ta książka jest przełomowa, ponieważ ma poczucie, że jest ona bardziej dojrzała niż jej poprzednie książki i że mniej jest w niej figlarności. I zostało jakoś ze mną to zdanie, bo faktycznie czuje się coś takiego, kiedy się czyta Magiczną ranę. Z jednej strony mamy tutaj wszystko to, co znamy i kochamy w Masłowskiej, czyli tę specyficzną językową konwencję, postaci, które bywają przerysowane, które wyrażają się jakimiś zbitkami komunałów, banałów i słów kluczy, które pozwalają je w sekundę bardzo precyzyjnie zaszufladkować. Ich przemyślenia bywają absurdalne, a przygody są dziwaczne, jak jakiś deliryczno-kosmiczny sen na jawie, ale z drugiej strony ciężar gatunkowy problemów, rozterek, jakichś takich życiowych wydarzeń, z którymi ci bohaterowie się mierzą, jest na tyle poważny, że nie da się tych bohaterów tak łatwo jak dawniej może tak umemowić, trochę z nich sobie szydzić, nie traktować ich na poważnie. Oni mimo czasami swojej absurdalnej konstrukcji pozostają takimi ludźmi z krwi i kości. Więc ta figlarność moim zdaniem jest dalej obecna i jest to wielka zaleta tej książki, ale też jest ona zrównoważona momentami i akcentami poważniejszymi, które też nadają tej książce takiego pełniejszego brzmienia. Bohaterowie, którzy przewijają się na kartach tej książki, tworzą bardzo szerokie spektrum <laughs> postaci. Mamy tutaj i nastolatków olewanych przez rodzinę, i bywalców jakiegoś zapyziałego hotelu, i pracowników pretensjonalnej, rzemieślniczej piekarni. Mamy, jakżeby inaczej, bogatą warszawską cool elitę w designerskich mieszkaniach i w przemocowych relacjach, ludzi, którzy się bawią na wege weselach i którzy są prześladowani przez gluten, więc wszyscy. <laughs> I Magiczna rana tworzy przed nami taką układankę z tych wielu różnych, ale w nieoczywiste sposoby połączonych ze sobą Bytów, życiorysów, miejsc i wydarzeń. Ja mam w ogóle wrażenie, że popełniłam niestety ten błąd i przeczytałam tę książkę za szybko i nie uchwyciłam przez to pełni tych połączeń, więc mam w ogóle dla siebie taki plan, żeby przeczytać ją jeszcze raz, a dla was może tipa, żeby się nie spieszyć i dać sobie przestrzeń na to, żeby wszystkie smaczki tej książki wybrzmiały, a smaczków tych naprawdę nie brakuje, nawet zresztą dosłownie, bo dużym motywem w tej książce jest wyrażanie jakby siebie, tożsamości bohaterów przez jedzenie. Dużo wiedzy o bohaterach zdobywamy i jest nam przekazywane przez opis tego, co ludzie jedzą, co piją, jakie książki kucharskie czytają i jakie dietetyczne wykluczenia stosują, co momentami jest mega śmieszne. Więc tak, jeśli szukacie takiej bystrej, celnej, nietuzinkowej, czasami satyrycznej, ale czasami gorzkiej refleksji na temat nas samych, opowieści o przeróżnych ludzkich ambicjach, pragnieniach, nieuleczalnych ranach i strapieniach, to tutaj dokładnie to znajdziecie. Mega, mega polecajka. I co? Na dzisiaj? Na dzisiaj ode mnie to wszystko. Widzimy się niebawem w kolejnym filmie. Jeśli chcecie skorzystać z oferty BookBeat, o której mówiłam wcześniej, to pamiętajcie, że link i kodzik i wszystkie informacje są na dole. Napiszcie, jakie fajne książki wy planujecie przeczytać na koniec lata albo na początek jesieni. I co? Trzymajcie się. Bye!